Cześć, witam was wszystkich, jestem Miłosz, oto kolejne W W E N X T Shortcut, tym razem z dnia trzynastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I co można powiedzieć, no pierwsze N X T po TakeOver, no więc było dużo fajnych walk, też pokazano jakby tych czempionów nowych, ogólnie omówiono TakeOver, dużo się ogólnie wydarzyło, było dobrze, nie było źle, tego bym w życiu nie powiedział. Ogólnie jak N X T po TakeOverach są zbytnio zawsze spoko, więc zanim jeszcze przejdziemy do oglądania, możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, no i ja napisać jakiś fajny komentarz, a my już przechodzimy do gali. Pierwsze, co się wydarzyło, no to na scenę wyszedł Karrion Kross, czyli nowy N X T Champion. Ogólnie no to powiedział, że no dał tam respekt Finnowi Balorowi, że tam ogólnie fajna walka była. Yy, też powiedział, że nie ma w N X T całym, nie ma osoby, która by go pokonała, on jest najlepszy. No i ma tam i przysięga, że pokona każdą tam gwiazdę N X T. No okej, w sensie szkoda, że ni-, nikt nie wyszedł na scenę i go nie wyzwał, no bo jak to się skończyło po prostu jego muzyczką i tyle, i że stał se z tą Scarlett, no to, to było słabe według mnie. Mogli kogoś dać, kogo, no nie wiem, nawet by dali Devlina, w sensie to Cruiserweight, ale okej, nie no, ko-, kogoś wymyślę, nie wiem, Lumisa mogli dać. Lumisa, nie wiem, co jeszcze mamy, L A Knighta. Jest tyle osób, które mogłyby o ten pas walczyć, które mogłyby wyjść i wyzwać na tego Karriona na przyszłą tygodniówkę albo na main event tej tygodniówki. No i co? No i nikt nie wyszedł, no to jest bardzo słabe według mnie, no ale dobra, jakoś przeżyjemy, przejdźmy do pierwszej walki. A pierwszym pojedynkiem był ten między czempionami obecnymi N X T, czyli M S K kontra Killianem Dane'em i Drake'em Maverickiem o pas N X T. No co powiem? Aż powiem wam tak, ta walka była taka dobra, naprawdę Killian i Drake pokazał się z tak świetnej strony. No i kurczę, no i przegrali. Aż mi się szkoda zrobiło, bo to była tak dobra walka, naprawdę. Po tym czymś mogli na szybko po prostu zmienić, żeby wygrali, no i przegrali za tydzień, bo to było naprawdę dobre. No po walce tam wyszło Imperium, no co z tego będzie? Myślę, że po prostu za tydzień Imperium będzie, y, kontra M S K o tytuł. To wygra, no myślę, że w przyszłym tygodniu, jeżeli by taka walka była, no to myślę, że M S K wygra. No bo jeżeli by chcieli, żeby M S K straciło tytuł, no to raczej by już go straciła na TakeOver dla tej Grizzled Young Veterans, a nie stracili Willy, więc myślę, że to będzie spory push. Najbliżej myślę, że stracą na TakeOver, jak tak. Później w ogóle z to się, y, mocno śmiałem, to był śmieszny segment przynajmniej dla mnie. Pokazali zdjęcia aftermatchu, w sensie pokazali aft-, zdjęcia aftermatch po unsanctioned meczu z TakeOver Kyle O'Reilly kontra Adam Cole. Jak ktoś nie widział omówienia z TakeOver, to zapraszam, tam na kanale jest, tam nawet Lesiu był. No i rozśmieszyło mnie tam to, że jakby ich obu wzięto do karetek i ich zawieźli do tego samego szpitala i oni się tam przez całą drogę wyzywali, jakby nie mogli dać od dwóch innych, czy coś w tym stylu, naprawdę. Dobra, przechodzimy dalej. Kolejna walka, czyli Mercedes Martinez kontra Jessica Mia w narożniku Robert Stone i Aliyah. I ta walka była tak bezsensowna, ona trwa dwie minuty, ona była po prostu bezsensowna. To było tak, że po prostu Jessica Mia wyzwała Mercedes wcześniej tego dnia, tam przy okazji, dlatego, że Robert Stone wisiał kasę, bo miesiąc temu się teamowała z Aliyah tam w tag teamie. Nie mam co tutaj omawiać, bo tu się dosłownie nic nie wydarzyło ciekawego. No, skończyło się to po prostu Air Raid Crashem y, Martinez, żeby zwyciężyła. Po meczu no to tam zaczęła dusić Roberta, żeby jej dał kasę, no i tą kasę jej dał, ale jeszcze dalej się stało coś, co po prostu było bez sensu. Podeszła do stołu komentatorskiego Martinez i powiedziała: Raquel, gratuluję wygranej, ale wiedz, że po ciebie idę. I powiedziała to do stołu, jakby to powiedziała w ringu, po prostu by poszła, dali jej mikrofon, powiedziała to w ringu, byłoby okej, nie miałbym nic do tego. Ale że to mówi do stołu komentatorskiego, to to jest bez sensu, naprawdę. Ja, ja po prostu nie mam zdania do tej walki. Przejdźmy dalej. Dobra, dalej było interview z The Way. W skrócie Gargano zapowiedział, że będzie dzisiaj eight person mixed tag team match i ogólnie tam, że są najlepszym czteroosobowym zespołem w N X T i tyle w sumie, okej. Dobra, kolejna walka. Kushida kontra N X T Cruiserweight Champion Santos Escobar o pas N X T Cruiserweight. Boże, co, co to ma być? Kto tą walkę wymyślił? A co to jest? Kushida, ziomek, który przegrywa niby wszystko, chociaż patrzę, że jego tutaj winy i lose to jest sześćdziesiąt jeden do dwudziestu pięciu. Walczy se z mistrzem i nagle wygrywa pas. No, co to jest? Kto to wymyślił? No Santos ogólnie zaproponował Open Challenge, ja rozumiem, ale no okej, mógł się zgłosić Kushida, ale dlaczego wygrał? Co to jest? Ta walka, co to w ogóle było? No była spoko, była długa, była dobra, jak na Cruiserweight, no to ogólnie ja bardzo lubię dywizję Cruiserweight, no i walka była świetna, ale i tak jakby to była walka niby długa, ale i tak się mało wydarzyło, no w skrócie to tam raz Escobar walnął głową Kushidy w schody, potem tam Kushida się odwdzięczył Kimura suplexem, superplexem i skończyło się na tym, że po prostu się wymieniali pinami, no i Kushida zrobił ten ostatni pin. Każdy był zszokowany. Ja nie wiem, może to jakaś wpadka była, bo to po prostu jest nierealne. Gdy co to później jeszcze na zapleczu przyszedł Devlin pogratulować Kushidzie i tylko tak nawiasem wspomniał, że on jest lepszy od niego, więc zapewne skończy się to, że za tydzień będzie walka Devlin kontra Kushida. Dalej to jeszcze y, ogólnie Gryf wyzywa M S K znów. Potem mieliśmy powtórkę z rozrywki, czyli to samo co było po Royal Rumble. No scenę, nie no, wychodzi Dakota Kai i zapowiada Witajcie nową mistrzynię, Raquel Gonzalez! Wychodzi, mówi, że szanuje Io Shirai, naprawdę fajna walka, ale teraz jest nowa era, era Raquel Gonzalez. No ale wtedy przychodzi ta, na którą niby czekaliśmy, czyli Frankie Monet. Powiedziała, że jej, no w skrócie po prostu powiedziała, że jej pas odbierze. Ogólnie to ja o niej nawet nie wspominałem, bo pomyślałem, że no w sensie i tak było wiadomo, że to teraz będzie, więc pomyślałem, że nie ma sensu wspominać, bo wiedziałem, że teraz wspomnę o tym. Szczerze to myślałem, że A E W to po prostu będzie walka czy coś, czy będzie to lepiej poprowadzone na... Po prostu wyszła, półtora minuty powiedziała, że ogólnie będzie mega, super przyszłość N X T, tyle. Ale przecież nie można tak tego skończyć. Tak jak mówiłem, powtórka z Royal Rumble, rozbrzmiewa muzyka, Rhea Ripley, Raw Woman Champion, no i wchodzi, przebijałem piątkę pasami, tam żółwika, czy je co to jest. Potem wychodzi Bianca, w ogóle wszystkie przyjaciółki, zdjęcia co robią, wszystkie, że super, jesteśmy mistrzyniami. Ło! Niesamowite emocje, naprawdę. Przejdźmy w końcu dalej, bo już... Dobra, lecimy dalej. Isaiah Swerve Scott kontra Leon Ruff. Walka, którą czekałem po prostu, ta rywalizacja już była tak zaostrzona, tak dobrze to W W E zrobiło, tak dobrze ją zaostrzyło. Ten Battle Royale, ten Gauntlet Match, to zaatakowanie przed Gauntlet Matchem, naprawdę to było świetnie poprowadzone. Walka sama w sobie była dobra, była to agresywna walka, widać było tą rywalizację. To nie była walka typu po prostu zwykła walka, że się biją, że się bić, tylko to było coś w stylu właśnie walki Kyle'a i Cole'a, że tam były te emocje i że było coś tam zbudowane. Może nie było to wymarzony storyline, ale był on dobry i jeżeli chodzi o taki jakby przerywnik, może nie przerywnik, jeżeli taki poboczny storyline, to to było świetne. Oczywiście wygrał Scott, no bo to, to akurat są wielkie warunki, przewaga warunków fizycznych, to akurat było oczywiste. Myślę, że więcej nie ma sensu się wypowiadać, była to po prostu spoko rywalizacja i fajnie, że się to tak zakończyło. Czy będzie to kontynuowane, to wątpię, ale było spoko. Kolejna walka, <laughs> raczej bym powiedział taki mały kabaret, czyli Bronson Reed, czyli eight person mixed tag team match, Bronson Reed, Dexter Lumis, Shotzi Blackheart i Ember Moon kontra The Way. Boże, co tam się działo? Nie, musicie, jeżeli nie oglądaliście tej walki, to polecam sobie ją obejrzeć, bo ona była po prostu śmieszna i jak Theory sprzedał tam Eclipse'a, czy co to tam było, to, to było genialne. Ogólnie to ciekawie też się tam skończyła taka pewna niewyjaśniona rzecz, bo ogólnie Hartwell się wkurzyła na Theory'ego, bo miała tam plan na Lumisa, ale Theory to zniszczył, więc koniec końców się chyba zakochała w Lumisie i Hartwell po prostu uciekła z Lumisem na backstage. No Lumis ją z jej rękach, ale to nie było porwanie, tylko to było raczej szczęśliwe, więc chyba z The Way O, o, ktoś odszedł. Walka oczywiście, no The Way nie wygrało, to raczej oczywiste, wygrał Reed, Shotzi i Ember, bo już tego Loomisa tam nie było. Yy, bardzo się dobrze pokazali. Tutaj akurat bardzo fajnie Reed się zgrał z Shotzi i Ember, było to takie miłe, bardzo widać, bo widać, bo oni jakby zakończyli to razem, nie było jakiejś spiny w tym teamie, tylko zakończyli to razem fajnie. To ogólnie bardzo się fajnie pojedynek zakończył. To było po prostu takie, że pokazać dominację The Way, no dominację oczywiście w cudzysłowie, no bo przegrali. Myślę, że jakby no ciekawa bardzo walka, jakby nie wiem, jak ją zbytnio skomentować, no bo była dość chaotyczna i też trochę się podziało. Zobaczymy za tydzień, co właśnie z Tom Hartwell i w ogóle. A tymczasem ja się z wami żegnam. Jeżeli odcinek się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie jakiś miły komentarz. I co? Ja jestem Miłosz, widzimy się kiedy tam za tydzień czy w sobotę. Pa, pa.